Pokój i dobro, drodzy przyjaciele, z tej strony Brat Fabian. Dziś chciałbym opowiedzieć wam o niezwykłym wydarzeniu, cudzie, który wydarzył się za wstawiennictwem pewnej niezwykłej świętej, świętej Anny, Matki Najświętszej Maryi Panny. Usiądźcie wygodnie i posłuchajcie historii, która napełni wasze serca nadzieją i wiarą. Historia, którą chcę wam dziś przedstawić, dotyczy cudu uzdrowienia Anny Castelli, który został uznany przez Kościół katolicki w procesie kanonizacyjnym świętej Anny. Wydarzyło się to w roku pańskim 1624, w malowniczym, małym miasteczku Casale Monferrato, położonym wśród zielonych wzgórz słonecznej Italii. Wyobraźcie sobie to miejsce, drodzy przyjaciele. Słońce, które niemal pieści skórę, winnice ciągnące się po horyzont, a w oddali dzwonnica kościoła, która każdego dnia wzywa wiernych do modlitwy. W takim właśnie otoczeniu rozgrywała się historia naszej bohaterki. Anna Castelli była pobożną, młodą kobietą, znaną w miasteczku nie tylko ze swojej urody, ale przede wszystkim ze swojej dobroci, skromności i głębokiej wiary. Jej oczy, pełne ciepła i współczucia, zdawały się przenikać duszę każdego, kto z nią rozmawiał. Jej uśmiech, szczery i radosny, rozjaśniał nawet najbardziej pochmurne dni. Od najmłodszych lat służyła w kościele, pomagała ubogim i potrzebującym, a jej serce było zawsze otwarte na bliźniego. Często można ją było spotkać w kuchni plebanii, gdzie z radością pomagała w przygotowywaniu posiłków dla najuboższych mieszkańców miasteczka. Niestety, zaledwie w wieku 20 lat, kiedy życie zdawało się dopiero przed nią otwierać, Anna zapadła na straszną i okrutną chorobę – gruźlicę kości. To był cios, który wstrząsnął całym miasteczkiem, ponieważ wszyscy kochali Annę i podziwiali ją za jej szlachetne serce. W tamtych czasach, w XVII wieku, kiedy medycyna nie była tak rozwinięta jak dzisiaj, gruźlica kości była praktycznie wyrokiem śmierci. Lekarze byli bezradni, nie znali skutecznego lekarstwa na tę chorobę, a cierpienie Anny z dnia na dzień stawało się coraz większe, rozdzierając jej ciało i duszę. Próbowano różnych metod leczenia, ale żadna z nich nie przynosiła ulgi. Zdesperowani bliscy szukali pomocy u znachorów i zielarzy, ale i ich starania okazywały się bezskuteczne. Ból stawał się nie do zniesienia, a Anna coraz częściej traciła przytomność. Z czasem choroba postępowała nieubłaganie, deformując jej młode, piękne ciało i odbierając siły, które zdawały się opuszczać ją z każdym kolejnym dniem. Jej skóra stała się blada i cienka, a pod oczami pojawiły się głębokie cienie. Anna nie mogła już chodzić, a przeszywający ból przeszywał ją od stóp do głów, nie dając chwili wytchnienia.
Leżała w łóżku, zdana na całkowitą opiekę swojej kochającej rodziny, która z troską czuwała przy niej dzień i noc, oczekując na nieunikniony koniec, który zdawał się zbliżać z każdą godziną. Każdego dnia odmawiali różaniec w intencji Anny, prosząc Boga o ulgę w jej cierpieniu. Smutek i bezradność wypełniały ich serca, gdy patrzyli na cierpienie swojej ukochanej córki i siostry. Ojciec Anny, Giovanni, spędzał długie godziny przy jej łóżku, opowiadając jej historię z jej dzieciństwa i próbując podtrzymać ją na duchu. Jednak Anna, nawet w obliczu zbliżającej się śmierci, nie traciła wiary w miłosierdzie Boże. Jej wiara była jak płomień, który nie gasł nawet w najciemniejszej nocy. Modliła się gorliwie każdego dnia, prosząc Boga o ulgę w cierpieniu, o siłę, by przetrwać te trudne chwile i o łaskę godnego przejścia do życia wiecznego. Szczególnie często zwracała się do świętej Anny, Matki Najświętszej Maryi Panny, prosząc ją o wstawiennictwo u swojego wnuka, Jezusa Chrystusa. Wierzyła głęboko, że święta Anna jako matka Matki Bożej może wyprosić dla niej potrzebne łaski. Często prosiła swoją matkę Marię, aby czytała jej fragmenty Pisma Świętego opowiadające o życiu świętej Anny. Jej rodzina również gorliwie modliła się, gromadząc się każdego wieczoru przy jej łóżku, by wspólnie prosić o cud uzdrowienia. Wierzyli, że Bóg w swojej nieskończonej miłości może zdziałać wszystko. Wierzyli w moc modlitwy i w to, że Bóg nigdy nie opuszcza tych, którzy do Niego wołają. Pewnego dnia, gdy Anna leżała w łóżku, wyczerpana bólem i osłabieniem, pogrążona w gorączce, do jej pokoju weszła jej matka, Maria. Maria była kobietą niezwykłej wiary i oddania, a jej serce przepełnione było miłością do córki. W ręku trzymała relikwię, fragment sukni świętej Anny, którą otrzymała od miejscowego księdza, ojca Giovanniego, człowieka znanego z pobożności i mądrości. Ojciec Giovanni, widząc cierpienie Anny i jej rodziny, ofiarował im tę relikwię, wierząc, że może ona przynieść im pocieszenie i nadzieję. Ojciec Giovanni często odwiedzał Annę, aby ją pocieszyć i udzielić jej sakramentu namaszczenia chorych. Matka Maria z czułością i delikatnością dotknęła relikwią bolących miejsc na ciele Anny, modląc się cicho i żarliwie do świętej Anny. Jej modlitwa płynęła prosto z serca, pełna miłości i ufności. Prosiła o ulgę w cierpieniu, o uzdrowienie i o nadzieję na lepsze jutro. Nagle Anna poczuła ciepło rozchodzące się po całym ciele, jakby ogień Bożej łaski przepływał przez jej żyły. Ból, który do tej pory ją dręczył, zaczął ustępować, a ona poczuła przypływ energii, której od dawna nie zaznała. To było tak, jakby ciężar, który ją przygniatał, nagle zniknął. Zdumiona, podniosła się z łóżka, nie wierząc własnym zmysłom.
Zaczęła ostrożnie chodzić po pokoju, czując, że jej nogi są silne i zdrowe, że choroba, która ją tak długo więziła, nagle zniknęła. Maria, widząc to, upadła na kolana i zaczęła dziękować Bogu za ten cud. Ku zdumieniu swojej rodziny, która obserwowała to wszystko z niedowierzaniem, Anna została całkowicie uzdrowiona, jakby nigdy nie była chora. Radość i wdzięczność wypełniły ich serca, a łzy szczęścia płynęły im po policzkach. To był moment, którego nigdy nie zapomną. Wieść o cudownym uzdrowieniu Anny Castelli rozeszła się po całym miasteczku Casale Monferrato niczym błyskawica. Ludzie przybywali z daleka, z okolicznych wiosek i miast, aby zobaczyć na własne oczy ten niezwykły cud, o którym wszyscy mówili. Anna, skromna i pokorna, opowiadała wszystkim o swojej głębokiej wierze, o gorącej modlitwie i o potężnym wstawiennictwie świętej Anny. Dzieliła się swoim świadectwem, inspirując innych do ufności w Boże miłosierdzie. Jej historia stała się symbolem nadziei dla wielu chorych i cierpiących. Lekarze, którzy wcześniej diagnozowali Annę i orzekli, że jej przypadek jest beznadziejny, byli zdumieni i oszołomieni tym, co się stało. Nie potrafili znaleźć żadnego racjonalnego, medycznego wytłumaczenia jej nagłego i całkowitego uzdrowienia. Byli zmuszeni przyznać, że to, co się stało, było cudem, dziełem Bożej mocy. Jeden z lekarzy, dr Paolo Rossi, powiedział: „To jest coś, czego nigdy w życiu nie widziałem. To jest dowód na to, że Bóg istnieje i że cuda się zdarzają. Biskup diecezji Casale Monferrato, Monsignor Alessandro Scapi, wszczął oficjalne dochodzenie w sprawie tego niezwykłego wydarzenia, aby dokładnie zbadać okoliczności i ustalić, czy rzeczywiście doszło do cudu. Powołał specjalną komisję, która przesłuchała świadków, zebrała dokumentację medyczną i przeprowadziła szczegółową analizę całej sprawy. Biskup Scapi był człowiekiem rozważnym i ostrożnym, ale jednocześnie otwartym na działanie Bożej łaski. Po dokładnym zbadaniu sprawy, przesłuchaniu świadków, w tym lekarzy, rodziny Anny i samej Anny, oraz po analizie dokumentacji medycznej, biskup Scapi uznał uzdrowienie Anny Castelli za cud, który dokonał się za wstawiennictwem świętej Anny. Cud ten został oficjalnie uznany przez Kościół katolicki i później uwzględniony w procesie kanonizacyjnym świętej Anny, stanowiąc ważny argument za uznaniem jej świętości. Ten cudowny znak był dowodem na to, że święta Anna jest potężną orędowniczką u Boga. Anna Castelli po swoim cudownym uzdrowieniu poświęciła całe swoje życie służbie Bogu i bliźnim. Wstąpiła do zakonu sióstr Miłosierdzia Świętego Wincentego a Paulo i przez wiele lat służyła chorym i ubogim w szpitalach i hospicjach, dając świadectwo swojej głębokiej wiary i wdzięczności za otrzymany dar uzdrowienia. Jej życie było przykładem miłości, poświęcenia i pokory. Zmarła w opinii świętości, pozostawiając po sobie niezatarte wspomnienie.
Jej historia stała się inspiracją dla wielu ludzi na całym świecie, którzy w obliczu trudności, choroby i cierpienia szukali nadziei i pocieszenia w modlitwie i wstawiennictwie świętej Anny. Wielu ludzi doświadczyło łask i uzdrowień za jej wstawiennictwem. Dziękuję, że byliście dziś ze mną, drodzy przyjaciele, aby wspólnie rozważać to wielkie dzieło Boże i cudowne wstawiennictwo świętej Anny. Pamiętajcie, że nawet w najciemniejszych chwilach naszego życia, w obliczu beznadziei i cierpienia, wiara, modlitwa i ufność w Boże miłosierdzie mogą zdziałać cuda. Święci są naszymi orędownikami u Boga i mogą wyprosić dla nas łaski, których sami nie jesteśmy w stanie osiągnąć. Nigdy nie traćmy nadziei i zawsze ufajmy w moc modlitwy. Jeśli ta historia poruszyła wasze serca, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. To bardzo pomaga, by dobra nowina o niezwykłych dziełach Bożych docierała do jeszcze większej liczby ludzi. Niech Pan wam błogosławi. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z cyklu Cuda Świętych.